Dzień dobry, jak tam samopoczucie? Jak się pan czuje?
No szczęśliwy, jak można się czuć w tym przypadku. No powiem tak, dziękuję Opatrzności Bożej, że dostałem dar życia. No. To... Ale też dziękuję właśnie wszystkim, którzy, tak powiem, też przyczynili się do mojego, powiem, wyzdrowienia. No w sumie samemu, ale z pomocą. No też nie powiem, że tu też i miałem kolegów, którzy mnie tu wspomagali dobrym słowem. No i dużo, dużo ludzi, nawet z Polski, z zagranicy, no nawet i ze świata. <laughs> Tak jakoś się złożyło. No też tak powiem, też ktoś mi też dał taki na długowieczność, <laughs> fajny specyfik. No, widocznie będę długo żył. Bardzo z tego jestem zadowolony. No i dziękuję. Chciałbym teraz mieć troszeczkę spokoju. Dziękuję całemu personelowi oczywiście wielokrotnie od sprzątaczek, bo to mają misję dużą. Ja myślę, że mój przypadek no, dał dla społeczeństwa, tak powiem, trochę czasu, żeby dojrzeć do tak powiem, do właściwych reakcji, bo naprawdę ileś tych dni było dla społeczeństwa, tak powiem, na moim przypadku można było się dużo. I zresztą do tej chwili w sumie, jak słyszę od lekarza, oni dalej obserwują mój wirus, który już go nie ma, ale obserwują go w jakichś tak testach i do odporności, nie? Jakiś lek robią z tego też. Nie wiem.
Jak wyglądało pana leczenie? Na czym to polegało?
No wie pani, pierwsza połowa no, była totalnie niepewna. Nie? Gorączki, kaszel. No ciężka sprawa. Niepewność. Niepewność. No i ta ciągła oczekiwanie na wyjście, bo tak nie wiem, no to zaraz pana wypiszemy, tak, no i to sami państwo też na skórze, żeście to odebrali, bo musieliście tu koczować. No i no, ta najgorsza niepewność, to jest to człowieka, testy, długość testów jest kluczową, ja już to tam gdzieś mówiłem, kluczową do tego, bo ci pacjenci, no jeżeli słyszę, że we Włoszech, nie wiem czy to jest prawda, ale 20 sekund, nie, test. No to jest komfort, nie? I człowiek nie siedzi, nie myśli i nie ma kosztów, nie? I nie ma tych różnych, tak powiem, ubrań z tej kwarantanny. To są potężne sprawy. No a co teraz?
A co teraz?
Ja sam nie wiem. Ja nie wiedziałem, ja do tej pory nie wiem, bo nie wiedziałem, jak się sanepid zachowa, jakie będę miał zalecenia, jaka będzie sytuacja. Różne rzeczy słyszałem, że będę kwarantowany, że no nie wiem, ja w tej chwili chcę zniknąć i chcę mieć
Mhm.
A co było dla pana najtrudniejsze w tym wszystkim?
spokój.
No, to, że jestem pierwszy przypadek, który nie wiadomo jak wyjdzie, no ale w tej chwili no naprawdę jestem szczęśliwy, bo <laughs> wychodzę na nogach.
Teraz do domu, kwarantanna, czy już pan jest zdrowy i może pan...
Także to jest... Nie, ja jestem całkowicie zdrowym człowiekiem, całkowicie. No ja mogę was się obawiać, nie, w tej chwili, bo faktycznie powinienem maskę już założyć i to wy jest. Ja jestem zbadany naprawdę na wszystko, mam wzorowe wszystkie wyniki. Oczywiście nikt nie powie, jak ten wirus tam ma swoje, tak powiem, na co on został opracowany i czy on, tak powiem, w drugim, trzecim czy czwartym etapie gdzieś nie wybuchnie, nie? Tego nikt nie wie. To wiedzą w Chinach, ale to jest inny wirus w Chinach, inny ponoć w Włoszech, innych jest ten, co ja, niby ja z Niemiec, ale Niemcy bardzo dziękują tu dla całego personelu tu szpitala, bo oni będą tam na karnawale, jednak w jakiś sposób czują się, no, że tam jednak przyjechałem stamtąd, no i tamci bardzo dziękują dla całego tego, że wychodzę, że ten pacjent jednak nie zmarł, <laughs> no i się cieszą naprawdę.
Mhm. Gdyby pan tak mógł powiedzieć teraz ludziom, co mają robić, żeby nie zachorować, żeby zmniejszyć tą...
No, w moim przypadku, tak powiem, no bez powodu nie narażać się, nie? Nie pchać się tam, gdzie jest skupisko. Musimy jednak na odległość, nie? Nie ma co się tam tego. I do sprawdzonych ludzi. Babcie nie mogą brać dzieci chorych, nie? Bo dzieci są no różnie. Każdy młody jest odporny. Moje dzieci, wszyscy tam w Niemczech, tam gdzie byłem, oni są wszyscy zdrowi. Wszyscy są zdrowi, bo oni są młodzi, nie? Ja miałem akurat tam jakiś zabieg gardła i dlatego można powiedzieć, tam miałem ten osłabiony. Ale ja nie wiem, gdzie go złapałem. Może to w Polsce, może w autobusie, nie wiem. Ale moi wszyscy są tego, tam jest i są szczęśliwi w tej chwili tak samo. I no, cały czas pracują, firmę, akurat tam do poniedziałku idą do nowej firmy, czy nowej swojej. Także są szczęśliwi i... A co dalej, nie wiem, nie powiem nawet, bo <laughs> nie chcę powiedzieć, gdzie co będę robił, nie? Bo sam nie wiem. Dziękuję.
Ale szpital mówił o tym, że 14 dni kwarantanny jeszcze prawdopodobnie pan będzie miał. Czy coś była taka rozmowa z lekarzami, żeby...
Kwarantanna, no każdy ma 14 dni, jeżeli sobie chce zastosować.
Ale teraz właśnie. Ale teraz, jak pan wyjdzie ze szpitala.
A jak pani uważa, żeby ta kwarantanna miała być wyglądać? Ja mam dodatkowo jeszcze 14 dni być w niewoli, ja już mam 19 dni tu i testów, wszystkiego.
No to tak.
Ja uważam, że jestem w tej chwili i jak lekarz powiedział, ja nie mam ani w ślinie, ani w niczym, nie, niczego, co by mógł zarazić, nie? Także, no tak powiem, no to każdy niech się domyśli, mogę robić wszystko, nie?
Także jestem człowiekiem wolnym. Oczywiście tak jak wy, jak i każdy musi zachować jakieś tam procedury, żeby nie narażać się, nie? Ja jednak troszeczkę być może te 19 dni już jest inna rzeczywistość. Jak ja byłem 19 dni temu niż teraz, nie? Ja byłem sam przez jakiś czas, a w tej chwili ile jest osób już nieżyjących, no i z diagnozą, nie? Także ja nie wiem, jaka będzie. No myślę, że 20 dni to jeszcze będzie, tak powiem, wzrostowa sprawa, a później musi to opaść, ale to jest moje. Ja siedziałem, ja jestem zamknięty, nie? Nie miałem nawet telewizora tak naprawdę. No ale jakiś tam w jakiś sposób daliśmy sobie radę z tym wszystkim, nie? No, także dziękuję bardzo i życzę wam zdrowia <laughs> i naprawdę no, wspomagajcie się wszyscy, no, tylko życzliwość, naprawdę.
Życzymy zdrowia.
Jak boli niewdzięczność, nie? Idziemy. Gdzie masz samochód? Który ten?
Nie, nie, dalej.
Tamten idzie? Ten taki masz dobry.
Najbrzydszy samochód, żeby wykonał.
No.
No nie jest tak źle z tym wirusem.
Słucham?
Nie jest tak źle z tym wirusem.
No to widać na przykładzie, że można, na moim przykładzie, że można wyjść na własnych nogach, także, ale pilnować się trzeba.
Życzymy dużo zdrowia. Życzymy dużo zdrowia i dbania o siebie.
I wzajemnie, i wzajemnie, i życzliwości życzę.
Wszystkiego dobrego. Fajnie, że w końcu pan wyszedł. Bo już to, że czekamy, czekamy i nie możemy się doczekać.
No właśnie. No ja też, wie pan, no pan czekał, ale ja chyba więcej czekałem i z niepewnością.
Już wczoraj cały dzień. No. Najważniejsze, że wszystkie badania są dobre.
No jestem zdrowszy niż chyba każdy tu z was obok w tej chwili.
No fajnie.
Dobrze. Gdzie jesteś, Witek, tam? Także dziękuję bardzo.